Ile masz staminy, dobrodzieju?
Rzuć mnie w pizdu, dobro, ratuj siebie!
Dobra, dobrodzieju, ratuj siebie! Nie damy rady go donieść!
Przerzucisz go, przerzucisz.
Nie damy rady, dobrodzieju, dawaj! Dawaj na szczyt! Dobrodzieju! Dobrze mi się z tobą współpracowało!
Nie zostawię cię, panie Frodo!
Ale ja też nie dam rady jak coś!
Wejdź na te schodki.
Bo ja nie jestem w stanie tu wejść nawet! A może jestem jednak.
Nie zostawię cię, panie Frodo!
Gdzie są kurwa lębasy? Ja się pytam!
Frodo nie spierdolił!
Dobrodzieju, idź na szczyt, wezwij pomoc, bo ja tracę przytomność! Dobrodzieju!
Nie zostawię wszyscy albo nikt!
Dobrodzieju!
Takie są zasady! Nie
Chodź, już za późno.
Dobra,
zostawię cię, panie Frogo!
Dobrodzieju, ja już leżę!
Kroczek po kroczku! Nie po to całe Śródziemie przebyliśmy!
Ja nie.
Żebyśmy teraz pod tą samotną górą padli! Nie!
O Boże, muszę zabić duszę.